Cześć. W tym filmiku pokażę, jak wykorzystać funkcję zwój dostępną w programie Autodesk Inventor. Z tej funkcji korzystamy, jeśli chcemy narysować na przykład wiertło, linę nawiniętą na bęben, albo chcemy wygenerować rzeczywisty gwint, a nie jedynie teksturę. I właśnie na tych trzech przykładach pokażę, jak z tej funkcji korzystamy. Będą to oczywiście krótkie przykłady pokazujące trzy zastosowania tej funkcji. Zacznijmy od wiertła. Teraz na ekranie wyświetla się rysunek wykonawczy wiertła, które zamodelujemy. Na początku wykonamy geometrię zewnętrzną, a na koniec właśnie wykorzystując funkcję zwój wykonamy wyżłobienie. Więc na początek wykonam górę elementu, górę wiertła, czyli wykonam szkic. I na tym szkicu narysuję najpierw może prostokąt ze środka układu współrzędnych o wymiarach zgodnie z rysunkiem wykonawczym dziesięć na jeden milimetr. No i mamy element związany. Zaczęliśmy rysowanie z początku układu współrzędnych i z tego samego początku układu współrzędnych narysuję okrąg o średnicy sześć milimetrów. Następnie korzystam z nożyczek. Ucinam te fragmenty, które nie będą mi potrzebne. I występuje tutaj jeszcze zaokrąglenie R jeden, więc R jeden i zaokrąglam narożniki. Geometrię mamy docelową uzyskaną. No muszę oczywiście teraz jeszcze związać szkic. Musimy zobaczyć, czego tutaj brakuje. O, widzimy, że zniknął wymiar średnicy okręgu, więc dwukrotnie wprowadzę promień. I zapewne będzie trzeba jeszcze wprowadzić symetrię, więc narysuję linię konstrukcyjną poziomą i nadam wiązanie symetryczności. Chcę, aby ten odcinek i ten odcinek były symetryczne względem tej linii konstrukcyjnej. A jak widzimy, cały nasz szkic stał się koloru czarnego. Więc zakończę szkic i korzystam z wyciągnięcia prostego. Chcę wyciągnąć mój element na osiemnaście milimetrów.
I następnie wykonuję kolejny szkic na tej powierzchni. I tym szkicem będzie okrąg, okrąg o średnicy sześć milimetrów, czyli dokładnie taki sam jak poprzednio. I tym razem wyciągam na odległość osiemdziesiąt minus osiemnaście, czyli sześćdziesiąt dwa milimetry. Następnie tutaj dokończę może tą górę elementu, tylko odpowiednio odwrócę sobie element. Występują tam jeszcze zaokrąglenia cztery razy R dwa, więc takie zaokrąglenia teraz wykonam. dwa milimetry i tutaj w czterech miejscach geometrię będę zaokrąglał. OK. Czyli górę mamy gotową, brakuje nam w zasadzie naciętego rowka. I jeszcze dodatkowo na samym dole mamy standardowe wiertło, więc ostrze będzie pod kątem stu dwudziestu stopni, więc w zasadzie to moglibyśmy już teraz wykonać. Czyli wykonuję szkic na płaszczyźnie X Z. Jest to płaszczyzna przechodząca przez środek naszego elementu. I tutaj skorzystam z geometrii. Wiemy, że tutaj będzie kąt trzydziestu stopni, bo kąt rozwarcia wiertła to sto dwadzieścia. Więc nie znam długości, ale znam kąt, więc wpiszę sobie, tylko trzeba uważać, od której linii jest ten kąt odmierzany. No, w moim przypadku nie wpiszę trzydziestu stopni, a wpiszę sto pięćdziesiąt stopni, bo odmierzany kąt jest od drugiej strony. sto pięćdziesiąt. W porządku. No tutaj mogę dorysować dwa odcinki, aby domknąć geometrię. To będę chciał wykorzystać funkcję obrót. Kończę szkic. Korzystam z funkcji obrót. No i właśnie ten trójkąt będę chciał obrócić o trzysta sześćdziesiąt stopni i będę chciał wyciąć materiał. I jeszcze muszę tylko wskazać oś, względem której będzie ten obrót wykonywany. Ma być to oś Z. Szukamy, tu jest oś Z. Wycięcie, OK. A jak teraz zobaczymy, mamy ostrze dobrze wykonane. Teraz zostało nam do wykonania jedynie to wycięcie, które spowoduje, że element walcowy stanie się wiertłem. I w tym celu będę musiał na szkicu narysować to, co widzę na przekroju na rysunku wykonawczym. I ten szkic mógłbym wykonać gdzieś tutaj za naszym elementem, więc w zasadzie mógłbym stworzyć płaszczyznę. Teraz może zobaczmy, gdzie są nasze płaszczyzny.
O, chodzi mi o tą płaszczyznę X Y, tylko chcę ją przesunąć na drugi koniec wiertła, więc korzystam z odsunięcia od płaszczyzny i tą płaszczyznę X Y będę chciał odsunąć na osiemdziesiąt, mogę trochę więcej, czyli powiedzmy dziewięćdziesiąt milimetrów, tylko musimy oczywiście pamiętać, że jestem dziesięć milimetrów za zarysem wiertła, bo później oczywiście ta odległość będzie miała znaczenie. I przechodzę na tą płaszczyznę, będę wykonywał na niej szkic, tylko odwrócę element w ten sposób. Mogę zrzutować geometrię, bo akurat przyda nam się ten okrąg, w zasadzie cały okrąg, on tutaj jest trochę ścięty, więc może szybciej będzie, jak narysuję. sześć milimetrów. Następnie muszę wykonać pozostałe operacje. Tutaj może wprowadzę dla ułatwienia linie konstrukcyjne wychodzące ze środka układów współrzędnych, zarówno pionową, jak i poziomą. Mogę, mogą one mi pomóc w rysowaniu. Następnie narysuję okręgi po obu stronach o średnicy dwóch milimetrów, zgodnie z rysunkiem wykonawczym, tylko oczywiście będzie to zwykła linia, a nie konstrukcja. Zwymiaruję od środka tego okręgu do początku układu współrzędnych, zgodnie z rysunkiem wykonawczym, ma być dwa i pół milimetra, czy dwa przecinek pięć mamy. O, tutaj włączymy sobie, tak abyśmy widzieli, czyli F siedem na klawiaturze klikamy, aby pozbyć się tej geometrii, która jest przed płaszczyzną szkicu. Zwiążemy jeszcze ten okrąg, on ma leżeć na tej osi poziomej, więc wiązanie zgodności, środek ma leżeć na tej linii, jest wszystko związane. Z drugiej strony dokładnie to samo wykonujemy, czyli dwa milimetry to jest średnica, odległość od środka okręgu do początku układów współrzędnych to będzie dwa i pół milimetra. A następnie rysujemy linię i ta linia wychodzi tutaj z okręgu w odległości pół milimetra, więc mogę dla ułatwienia narysować takie linie konstrukcyjne, będzie to najszybsza metoda, czyli tutaj zero przecinek pięć milimetra, no, tylko że zrobiło nam nie odcinek poziomy, a po łuku, więc to sobie zedytujemy. Jest tak krótki odcinek, że trzeba właśnie z dobrym przybliżeniem go rysować, aby nie, nie obrócił się o kąt. Czyli zero przecinek pięć jest w porządku. Teraz dopiero kawałek jeszcze linii pionowej i mamy punkt przecięcia, więc ten punkt przecięcia będzie nam potrzebny.
I teraz od tego właśnie punktu przecięcia prowadzę linię, która będzie styczna do okręgu. Szukam punktu styczności, teraz został wyszukany. Klikam. W pełni związany jest ten odcinek i w zasadzie mogę już dociąć moją geometrię po jednej stronie, przynajmniej na tą chwilę. Czyli to muszę uciąć, tu fragment muszę uciąć. No i na razie zostawiam pozostałą geometrię. Teraz przechodzę do drugiej strony. Bardzo podobnie wszystko wykonuję. Czyli brakuje mi tutaj tego odcinka. Przybliżę, żeby nie było znów tego problemu z zero przecinek pięć. Następnie kawałek odcinka pionowego. Zmieniam linię na zwykłą i z punktu przecięcia prowadzę linię styczną do okręgu. Tu mam punkt styczności. Jest w porządku. Nożyczkami docinam to, co jest zbędne. To jest zbędne. W zasadzie powinny, powinien zostać, powinna zostać ta geometria, którą będę chciał usuwać. Więc tutaj jeszcze na przykład tych okręgów być nie powinno. One mogą zostać, bo i tak będę zaznaczał zaraz elementy, które będę chciał obrócić. To tylko tutaj muszę pozbyć się takich małych odcinków i oczywiście chcę, aby tutaj był kolor czarny, aby ten kolor dominował, więc będę musiał nadać wiązania. Zapewne zabrakło tutaj, został usunięty wymiar średnicy. Prowadzę dwukrotnie promień i mamy kolor czarny wszędzie. Dobrze, to, to kończę szkic. No i teraz wykonam właśnie zwój, więc wybieram funkcję zwój. Muszę wybrać w pierwszej kolejności profile. Jeśli będzie to jeden profil na rysunku, to on z automatu zostanie wybrany. Jeśli będą dwa lub więcej, u nas akurat są dwa takie profile, w sumie trzy można byłoby wyróżnić, to musimy sami wybrać, co chcemy, aby powtarzało się na pewnym zwoju. Czyli ten element i ten zaznaczyłem dokładnie tak jak na rysunku wykonawczym. I musimy wybrać oś, względem której będzie ten zwój wykonany, czyli oś Z wybieram. No i teraz będę musiał nadać parametry. Mamy kilka metod, w zależności jakie dane chcemy wprowadzić do programu, podziałkę i obrót, obrót i wysokość, podziałkę i wysokość lub spiralę możemy wprowadzić. No dla nas najłatwiejszą metodą akurat przy tym elemencie będzie podanie podziałki i wysokości, bo te informacje mamy podane na rysunku. Podziałka wynosi dwadzieścia pięć milimetrów, A wysokość z rysunku wynika, że to jest sześćdziesiąt milimetrów, ale pamiętajmy, że szkic został wykonany dziesięć milimetrów od obiektu, więc ja tutaj muszę wpisać siedemdziesiąt milimetrów. Ale oczywiście obrót chcemy w prawą stronę. Dobrze, tu wszystko wybrane. Sprawdźmy jeszcze kierunek. Dobrze, i oczywiście chcemy wycięcie. Nie chcemy operacji boola połączenie, tylko chcemy wyciąć tą geometrię. Tak. To teraz sprawdźmy, jak zostanie ta geometria wykonana. Ok, o, jakiś błąd występuje. Już patrzymy. Możliwe, że kierunek był nie ten. Tak, oś Z dwadzieścia pięć siedemdziesiąt, odwróćmy kierunek, wycięcie, OK. No, oczywiście kierunek był przeciwny włączony, więc nie, nie mogliśmy tego zwoju wykonać, bo nie było materiału. Teraz jest wszystko w porządku i mamy takie wiertło gotowe. Możemy tutaj obracać sobie w dowolnym kierunku, pod dowolnym kątem patrzeć, jak wygląda nasze wiertło. No, wygląda tak, jak powinno, więc wszystko jest tutaj w porządku. Więc w ten sposób korzystamy z funkcji zwój. I to był pierwszy przykład. Teraz drugi przykład to będzie lina nawinięta na bęben. Teraz wyświetla się rysunek wykonawczy takiej liny. My nie będziemy całego tego rysunku wykonywać, bo samo zakończenie tej liny należałoby wykonać z funkcji przeciągnięcie. Funkcja przeciągnięcie jest dostępna również na kanale. Filmik na ten temat został nagrany, więc tutaj nie będę już tego wykonywał. Wykonam tylko oczywiście linę nawiniętą na sam bęben. No tego bębna oczywiście też nie będę tutaj rysował. No tutaj sprawa jest prosta. Potrzebujemy dwóch szkiców. Tutaj szkice będą bardzo proste. W zasadzie tutaj wystarczyłby jeden szkic i może tylko ten jeden szkic wykonamy. Czyli zaczynamy na płaszczyźnie X Y. No i muszę oczywiście narysować to, co będę chciał powielać. No jeśli to jest lina, lina okrągła, więc okrąg narysuję. Muszę tylko zobaczyć na średnicę. Średnica to jest dziewięć i osiem dziesiątych milimetra. I teraz muszę odpowiednio oczywiście umieścić ten okrąg, czyli od środka obrotu, czyli środka naszego bębna, ta odległość wynosi do środka oczywiście okręgu sto dwadzieścia cztery i pół milimetra.
No i w zasadzie ten rysunek mi wystarczy. Muszę tylko związać geometrię, czyli linię konstrukcyjną tutaj wprowadzę poziomą i nadam wiązanie zgodności, tak aby środek okręgu leżał na tej właśnie linii. Kończę szkic. No i teraz muszę wykonać operację zwój. Widzimy, że profil automatycznie został podświetlony, bo jest tylko jeden. Muszę wybrać tylko teraz oś obrotu. Rozwijam folder początek, mam trzy osie układu współrzędnych. Oczywiście względem tych osi będzie następował obrót. U nas akurat obrót będzie dookoła osi Y. Klikam tu oś Y. Widzimy, że tutaj pewna spirala jest już tworzona. Musimy tylko wybrać nasze dane. My na rysunku mieliśmy podaną podziałkę i liczbę zwojów. Więc sprawdzamy. Czyli podział i obrót. To będzie najlepsza dla nas opcja w tym wypadku. Podziałka to jest dziesięć milimetrów, a obrotów ma być dwadzieścia pięć i pół. I w prawą stronę będą te obroty wykonywane. Klikam OK. No i w zasadzie większość zadania mamy gotowe. Teraz tylko i wyłącznie dokończyć zakończenie liny, ale tak jak to już mówiłem, tego nie będę tutaj pokazywał. Należy to zrobić za pomocą funkcji przeciągnięcie. Na ten temat filmik już na kanale powstał. I trzeci przykład. Trzeci przykład to będzie gwint śruby. Oczywiście wiem, że tutaj w Inventorze jest funkcja gwint, tyle że wtedy dostajemy teksturę. Jeśli nie zależy nam na modelu trzy D, tylko na rysunku wykonawczym, no to oczywiście korzystamy z funkcji gwint. Na rysunku wykonawczym wówczas program dobrze oznaczy ten gwint, ale gdybyśmy potrzebowali model trzy D do jakiejś prezentacji, aby on ładnie wyglądał i rzeczywiście były widoczne wyżłobienia, no to wówczas można wykonać taki gwint za pomocą funkcji zwój. Wiadomo, jest więcej pracy, ale model będzie ładniej wyglądał. Więc otworzę nowy plik i tak dla przykładu zrobimy gwint M dwadzieścia powiedzmy. Więc na początku będę musiał narysować walec, na którym będzie ten gwint nacięty, więc średnica dwadzieścia milimetrów i powiedzmy na sto milimetrów sobie taki walec wyciągnijmy. Już nie będę tutaj może łba robił, pokażę tylko ten gwint, jak należy tutaj go nanieść. Musimy narysować szkic, na którym będzie narysowany rowek, bo tu mamy gwint zewnętrzny, który zostanie następnie wycięty na tym walcu. Więc rozpoczynamy szkic na płaszczyźnie, no w moim wypadku Y Z.
I powiedzmy, że gdzieś tutaj przed modelem rozpocznijmy ten szkic, no bo później, aby przez ten cały model ten szkic mógł być przeciągnięty. Aby wykonać taki gwint, skorzystałem z normy, gdzie mamy wszystkie wymiary podane, takiego rowka. Wykonamy tutaj gwint metryczny M dwadzieścia o podziałce normalnej dwa i pół milimetra. Mam te wymiary, oczywiście może nie będę tutaj z bardzo dużą dokładnością tego rowka wykonywał, ważna jest idea. Jeśli ktoś będzie potrzebował, zajrzy do normy i wszystkie wymiary zachowa. Na pewno będę potrzebował linii konstrukcyjnej poziomej, więc od razu sobie ją tutaj narysuję. I następnie kolejne linie konstrukcyjne, które też będą mi pomocne. Najpierw średnica D, czyli ta średnica zewnętrzna, no tutaj z normy nie musimy odczytywać, M dwadzieścia, czyli wiem, że dwadzieścia milimetrów. Oczywiście przez dwa, bo rysuję tylko połowę, czyli taką mamy wysokość. Następnie kolejna wysokość to jest średnica podziałowa D dwa. I średnica podziałowa w tym wypadku wynosi osiemnaście i trzysta siedemdziesiąt sześć tysięcznych, czyli ja wpiszę sobie osiemnaście przecinek trzysta siedemdziesiąt sześć dzielone na dwa, bo zawsze rysuję oczywiście połowę. I może te linie poziome już też dorysuję. Tu zaraz przybliżę rysunek, aby wszystko było dobrze widoczne. I jeszcze trzecia linia, która będzie mi potrzebna, to jest średnica D trzy. Ta najmniejsza, czyli średnica dna gwintu. I u mnie to jest szesnaście przecinek dziewięćset trzydzieści trzy przez dwa. Dobrze. No i mam już wymiary wstawione. Jakąś linię też pionową sobie tutaj wykonam, aby wiedzieć, od którego miejsca zacząć rysować. Niech będzie tutaj od tego punktu zacznę wykonywanie. Następnie może już od razu wstawimy podziałkę, no bo też podziałka wiadomo będzie potrzebna, więc od tej linii przesunę się na odległość dwa i pół milimetra, ile wynosi podziałka, no i wiem, że będę musiał mieć dokładnie ten sam punkt na zarysie gwintu. Przechodzę już na zwykłą linię i teraz będę musiał odpowiednio narysować. Chodzi mi o ten rowek. Zaczynam w tym miejscu. Wiem, że pochylenie gwintu metrycznego to jest sześćdziesiąt, znaczy rozwartość gwintu to sześćdziesiąt stopni, pochylenie do linii pionowej to trzydzieści stopni. U mnie akurat odmierzany kąt od góry, więc musi być kąt stu pięćdziesięciu stopni. Spisuję sto pięćdziesiąt. Mam dobre pochylenie. Z drugiej strony Tutaj też mógłbym to wykonać. Oczywiście ten gwint jest nieznacznie ścięty, to nie jest taki idealny trójkąt, więc tutaj pewien odcinek jeszcze musiałby być poziomy. Więc może taki krótki odcinek narysujemy. Tak jak mówię, nie wszystko będzie idealnie. Musiałbym mieć normę, a nie, nie o to w tym chodzi. I też tutaj kąt pochylenia, no to w tym momencie musi być dziewięćdziesiąt plus trzydzieści, czyli sto dwadzieścia stopni. Dobrze, docinam, co jest zbędne. No tutaj może na razie jeszcze nie dotknę, bo tutaj gwint też jest zaokrąglony, on nigdy nie jest taki pod ostrym kątem, więc tutaj pewne zaokrąglenie wykonamy. No w zasadzie możemy na wiele sposobów to zrobić. Ja może zrobię tak, że tutaj narysuję powiedzmy oś symetrii naszego gwintu, a następnie okrąg, który na pewno będzie leżał na tej linii, ale nie wiem, jaką ma średnicę, ale wiem, że będzie styczny na pewno do tych dwóch linii, tylko że te linie jeszcze nie są związane. Więc może je tutaj zwiążmy, czyli podajmy jakieś odniesienie, albo możemy je po prostu zablokować, tyle że wtedy nam się wszystko rozjedzie. No to, no to później zrobimy. O, na razie właśnie wybrałem, że okrąg ma być styczny do tych linii i taki zarys chciałbym uzyskać. Teraz muszę wszystko pousuwać, co jest zbędne. Tu ma zostać to zaokrąglenie. Dobrze. Linia podziałowa jest. No to w zasadzie mamy gotowe. No tutaj powinniśmy jeszcze zastosować jedno wiązanie, że dno tego zaokrąglenia leży na średnicy D trzy, czyli na średnicy dna gwintu. No to mamy gotowe. Dobrze, tu już może nie będę do końca wiązał tego elementu, tylko go domknę. Tylko nie linią konstrukcyjną, a linią krawędzi. Stworzona. Nie tą linię zmieniłem. Chciałem tą zmienić. I jest taki jeden rowek gotowy. Teraz ten rowek będę chciał za pomocą funkcji zwój powielić. Więc funkcja zwój. I muszę wybrać oś, oś Z tym razem. A w dobrą stronę jest ten zwój wykonywany. No i tutaj w zależności, czy my znamy głębokość gwintu, czy długość gwintu, czy ten gwint ma być na całej powierzchni. Bo oczywiście tutaj mogę zmieniać, może podziałka wysokość. Podziałka to jest dwa i pół milimetra, a długość No powiedzmy, że sto, odmierzając od szkicu, bo zawsze nam odmierza odległość się od wykonywanego szkicu, więc jeśli ta odległość jest dla nas istotna, to musimy ten szkic w odpowiednim miejscu od końca elementu umieścić, żeby tą odległość odmierzyć. I oczywiście operacja boola to wycięcie. OK. No i widzimy, gwint został wykonany. No, lepiej on wygląda niż ta tekstura, bo tutaj rzeczywisty rowek jest. Wiadomo, można tutaj jeszcze ulepszyć wygląd, wprowadzić materiał jako stal, wówczas lepiej by to wyglądało. Możemy też oczywiście w widoku zmienić, że ma być styl wizualny realistyczny. No i zawsze tutaj będziemy mogli uzyskać lepszy efekt niż przy użyciu zwykłej tekstury. Ale tak jak mówię, jeśli tylko wykonujemy rysunek po to, aby jakąś dokumentację płaską stworzyć, no to nie musimy bawić się i tworzyć gwintu za pomocą funkcji zwój, ale jeśli chcemy taki element do prezentacji zastosować, no to dużo lepiej będzie wyglądał ten gwint wykonany właśnie przy pomocy tej funkcji.